Halowy turniej Orlika imienia Alfreda Niedźwieckiego organizowany jest po raz piąty i piąty raz to właśnie ty jesteś jego organizatorem i inicjatorem.
Zgadza się, spotykamy się w Janikowie na naszej pięknej hali po raz piąty. Zaprosiliśmy do udziału drużyny w kategorii Orlika. Są to chłopcy z roczników 2004-2005. Przyjęło nasze zaproszenie 8 drużyn. My jako gospodarz wystawiliśmy dwie drużyny, pierwsza drużyna i druga. Podzieliliśmy drużyny na dwie grupy. Posłużę się tutaj karteczką. W grupie A Unia Pierwsza Janikowo, Piast Złotniki Kujawskie, Młoda Włocławianka Włocławek, Pogoń Mogilno, Notecianka Pakość. W grupie B Mały Piłkarz Inowrocław, Unia Gniewkowo, Kujawia Inowrocław, Unia Druga Janikowo, Gopło Kruszwica. Drużyny grają systemem każdy z każdym w grupach. Następnie zwycięzcy grup i drużyny z drugich miejsc na krzyż grają półfinały. Drużyny z piątych miejsc, czwartych i trzecich grają odpowiednio o miejsca 9, 7 i 5. Spotykamy się tutaj na tej naszej hali, aby przypomnieć młodym adeptom piłki, nie tylko młodym adeptom, postać naszego nieżyjącego prezesa, który był bardzo zwolennikiem właśnie piłki młodzieżowej i bardzo na tym polu kładł duży nacisk na wychowanie młodzieży. Mam nadzieję, że drużyny, które przybyły do nas tutaj, będą się czuły swobodnie, chłopcy nawiążą przyjaźnie, będzie dobra atmosfera na tym turnieju upamiętniająca właśnie naszego prezesa Alfreda Niedźwieckiego.
Dla ciebie ten turniej jest w sposób szczególny, bardzo ważny. Nigdy tego nie ukrywałeś. Dlaczego?
No, tak się składa, że ja akurat właśnie grałem czynnie w Unii Janikowo, kiedy prezesem był pan Alfred Niedźwiecki, zarówno jak jeszcze byłem w juniorach i w piłce seniorskiej. Przypomnę, że o mały włos po raz pierwszy byśmy nie weszli do trzeciej ligi wtedy właśnie za prezesury pana Niedźwieckiego, który wtedy właśnie pełnił tą funkcję w naszym klubie. No niestety nie udało się, ale postanowiłem, że tym turniejem będziemy co roku czcili właśnie jego pamięć, zapraszali drużyny, które do nas chętnie przyjeżdżają i dlatego właśnie postanowiłem, że będziemy nazywali ten turniej imieniem Alfreda Niedźwieckiego.
Kto pomógł wam w organizacji tego turnieju?
No tutaj jest mnóstwo ludzi, którzy pomagają. Sami jako klub też nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Sam turniej jest pod patronatem Eugeniusza Kłopotka, posła Rzeczpospolitej Polskiej, który był kolegą, przyjacielem pana Alfreda. Również jego małżonka jest zaangażowana w organizację tego turnieju. Mamy jeszcze kilku sponsorów, którzy pomogli nam organizacyjnie. Z Komisja Przeciwdziałań Alkoholowych w Janikowie, pan Grzegorz Wesołowski, którzy ufundowali nagrody.
Nie wiem, czy wymieniłem wszystkich, możesz mi podpowiedzieć. O, właśnie, Rada Miejska z przewodniczącym. Oczywiście Krajowa Spółka Cukrowa Polski Cukier, której jestem pracownikiem. Oni po raz pierwszy się włączyli w ten nasz turniej. Myślę, że nie po raz ostatni.
Wiem również, że i Starostwo Powiatowe w Inowrocławiu włączyło się, był też wicestarosta. Powiedział kilka słów do młodych piłkarzy.
Zgadza się, w tym roku po raz pierwszy postanowiliśmy zaprosić z Inowrocławia władze starostwa. Pan Włodzimierz Figas kilka słów powiedział młodym piłkarzom. Jednocześnie pan Włodzimierz Figas jest wiceprzewodniczącym, prezesem KPZPN w Bydgoszczy, więc jak gdyby wystąpił dzisiaj w podwójnej roli.
Ty też występujesz w podwójnej roli, bo jesteś organizatorem turnieju, a także trenerem dwóch drużyn, które również biorą udział tutaj w turnieju. Jak oceniasz szanse naszych piłkarzy, zaangażowanie?
No, zaangażowanie wykazują obydwie drużyny, natomiast drużyna, bo nie nazywałem tej drużyna pierwsza, druga, ja ich po prostu nazwałem drużyna 1A i drużyna B3, wynikające jak są ułożone tutaj w tabeli. Nie chciałem, żeby oni tu odczuwali, że ktoś jest słabszy lub gorszy. Na dobrą sprawę, na tą chwilę drużyna 1A ma wielkie szanse na wyjście z grupy, ale natomiast druga drużyna, tam są roczniki młodsze, chłopcy walczą dzielnie, ambitnie i to właśnie jest taki cel, jaki sobie założyliśmy, żeby niezależnie od wyniku ważna jest zabawa, a na samym końcu jest dopiero wynik.
I przed nami coś, na co wszyscy czekali. Zaszczytne 10. miejsce w dzisiejszym turnieju zajęła druga drużyna Unii Janikowo. Puchar wręczą pani Agnieszka Kłopotek, Rada Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego i pan Grzegorz Wesołowski, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miejskiej w Janikowie. Pomagaj Patryk Wiszyński. Druga drużyna Unii Janikowo. Dziękuję bardzo. Miejsce dziewiąte, Piast Złotniki Kujawskie.
Teraz miejsce ósme, Godło Kruszwica.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Tak. Chłopacy nie pukną, że gratulacje, ale dziękuję ładnie. Tak. Czwórka czy piątka, tak nie ma.
I zacięte prace. Gratulacje.
Ja mam taki sam jak tam. Miałem podobny. Ja mam takie już trzy. Ja też.
Gratulacje dla całej drużyny, macie puchar.
Miejsce szóste, Unia Wrocław.
A na pamiątkę piękny puchar.
Do góry podnieść.
Brawa całej drużyny.
Brawo!
Tak, brawo.
Miejsce piąte, pierwsza drużyna Unia Janikowo.
Gratulacje.
Idzie teraz na 18. A 8 rano już. A jest na 11. To samo. To muszę trochę tam się
Brawo.
Kapitan!
Kapitan drużyny. Który to kapitan?
Miejsce czwarte, Młoda Włocławianka Włocławek.
Gratulacje. Gratulacje. Wspaniały mecz. Wszystko postawa. Gratuluję. Gratulacje. Proszę bardzo.
Miejsce trzecie, Notecianka Pakość.
Chłopacy, wspaniałe miejsce. Piękna postawa. Wszystkiego dobrego i powodzenia w kolejnych turniejach. Gratulacje.
Dziękuję, tak?
Dziękuję.
O, jak
Gratulacje.
Zawodnik jest tak wysoki, że...
Organizator całego turnieju, Mały Piłkarz Wrocław.
Fajne elegancko.
Przypomnijmy jeszcze, że medale i puchary wręczają pani Agnieszka Kłopotek, radna Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego i pan Grzegorz Wesołowski, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miejskiej w Janikowie.
Gratulacje. Piękny Gratulacje. Gratulacje. I puchar kapitanowi drużyny.
Należy Rzeczypospolitej Polskiej pana Włodzimierza Kłopotka. Pierwszy pan Sławomir Żyła z firmy Lemia. Sławomir Żyła z firmy Lemia. Najlepszym bramkarzem dzisiejszego turnieju został wybrany Jakub Filipa z Małego Piłkarza. Królem strzelców Aleksander Nadolski, 10 goli dla dzieciaki Paweł.
A teraz nagrodę dla króla strzelców Błażej Grzegorz. Super snajper Unii Janikowo Ryszard Frajder niestety rozchorował się. Wielką Milionów wręcza Michał Wilanów, czyli Ryszarda Dobry pan Zbigniew Bakalarski.
Najlepszym zawodnikiem turnieju został wybrany Bartosz Majer z Unii Piotrkowa. Wielkie brawa!
Pierwsze miejsce Przyznać trenerem drużyny, która najlepsze nazywa Młoda
Nagrodę wręczył ponownie pan Grzegorz Wesołowski, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miejskiej w Janikowie. Puchar ufundował przewodniczący Rady Miejskiej w Janikowie pan Grzegorz Czerwiński. Jak wszyscy dobrze wiemy, ten turniej nie byłby zorganizowany bez pomocy wielu osób i tutaj mamy szczególne podziękowania dla mam piłkarzy. Czyli zapraszamy na środek też panią Różę Łętowską, Agnieszkę Kanię, Joannę Wieńconek, Monikę Nowicką, Joannę Jóźwiak, Paulinę Andrzejewską i Różę Warnachowicz.
Jeszcze raz kłaniam się ogromny brawa, teraz również wiecie brawa. Wszyscy dziękujemy mamom w Janikowie. A tak zupełnie na sam koniec chciałabym bardzo gorąco podziękować Mateuszowi Serwakowi.